Znany ci świat to gra, która wszystko w sobie zawiera. Można w niej odegrać różne role, przyjąć określoną postać lub zaryzykować i postawić na przypadek. Niestety, nie przeczytałeś dokładnie instrukcji i twój awatar spadł do roli statysty. Oddychaj równo i spokojnie. Obserwuj, jak wszystko znika, jak całą grę, jak cały ten sztuczny świat wciąga w siebie ołówek Buddy. To jedyny odkurzacz, który może w sobie wszystko pomieścić. Nie ma jedynie mocy nad tobą, nad istotą, która znajduje się w awatarze, która posiada moduł własnej pamięci. To boska pamięć, pamięć nie oparta na neuronach. By wyjść z tej gry na chwilę i sięgnąć po scenariusz i zawarte w nim kody Boga, musisz wyraźnie oddzielić od siebie to, co jest grą, od tego, co jest częścią twojej boskiej natury.